Hejka, szukacie czasami fajnego etui albo dobrej torby na laptopa? To posłuchajcie. Do mnie trafiło jakiś czas temu na testy torba, etui oraz podkładka na biureczko od firmy Baltan. Jest to polska firma, która zajmuje się przygotowaniem właśnie takich akcesoriów ze skóry naturalnej i trafiły do mnie na testy. I co my tutaj mamy? Mamy etui, która jest ze skóry naturalnej w kolorze brązowym. Na stronie widziałam też kolor czarny, zamykany na zameczek. Spokojnie włożymy do niej laptopa, do tego etui laptopa o wielkości około 14, do 14 cala. W środeczku jest wyłożony filcem, ładnie wykończone, sztywne, więc spokojnie możemy włożyć praktycznie do każdego plecaka, torby, torebki i będzie ładnie nam się trzymało. Co więcej, mamy też torbę na laptopa. Nie jest jakaś duża, ale też spokojnie do 14 cali nam laptop tutaj wejdzie. Jest wykończony tutaj w środeczku gąbeczką. Mamy też dodatkową kieszonkę. O, mamy też dodatkową kieszonkę tutaj. W tym przypadku jest czarny, też jest bardzo fajnie wykończony. Widać, że tutaj każdy detal jest ładnie, równiutko wszystko wykończone. Jest też ładnie wygrawerowane logo. Mamy uszka, za które możemy wziąć. Mamy też pasek na ramię. Aczkolwiek no jedyna moja taka uwaga tu jest taka, że przy tym pasku mogłaby być jakaś nakładka, bo niefortunnie akurat ten pasek wypada mi tutaj na ramieniu i troszeczkę się wrzyna, ale z tego, co już rozmawiałam z producentem, to pracują nad tym, aby tutaj też taka nakładeczka się znalazła, więc w przyszłości możemy się pewnie też spodziewać, że coś takiego się pojawi. No i co? Solidna torba, solidne, fajne etui, które wejdzie nam również do tej torby. O, śmiało możemy zapakować i biec na spotkanie biznesowe, czy po prostu na miasto. A jeszcze pokażę Wam, jak wygląda podkładka. Chodźcie. A tak się prezentuje podkładka, skórzana też, czarna, to jest ta największa XL. Prezentuje się bardzo fajnie na biureczku. Możemy też spokojnie myszką po niej jeździć, więc też bardzo dobrze myszka na nią reaguje. Nie przesuwa się, bo tutaj jest taka gumowata powierzchnia, solidnie wykończona. Więc co? Polecam. A wy korzystacie z takich akcesoriów?